Słuchajcie, <laughs> zobaczcie, co tu się wydarzyło.
Zawsze z tą piękną polsko, polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu w wielu językach.
Panie
Rozumiem, że, że Koalicja Obywatelska czy Platforma Obywatelska nie jest dla wielu z, z was, nas, nie wiem, wymarzoną opcją, ale jestem absolutnie przekonana, że wszystkie ustawy dotyczące równości osób L G B T, które trafią na biurko Rafała Trzaskowskiego jako prezydenta, zostaną podpisane. Tu nie ma... Zobaczycie go w czerwcu na Paradzie Równości w Warszawie z całą pewnością i tu się nic nie zmieni.